I tak to wygląda. Ponury przyjeżdża na śmietnisko. Musi czekać z ciężarowymi samochodami w kolejce. Jestem tu bardzo dobrze znany. Patrzcie, same ciężarowe samochody, duże tam hałdy. Bo jestem tu częstym gościem. Wiecie, ja wam mówiłem, że ja to lubię tam śmietnisko, te klimaty. Moja pasja to śmieciarz, nie? Zazdroszczę chłopakom. Pracują, jeżdżą sobie, działają, żyją, nie? Są zadowoleni, że mają taką ekskluzywną pracę, nie? Wiedzą, że moje marzenie jest też takie. Ponury ma, wiecie, też uprawnienia na ciężarowe, na wszystko. Może kiedyś moje marzenie się spełni, będę sobie jeździł taką ekskluzywną śmieciarką. Wiecie, teraz to mają nowe Volvo, nowe Scanie. Fajna robota, nie? Zawsze można coś sobie znaleźć na śmietnisku. Ja zawsze, wiecie, dzisiaj też przyjadę, jak przyjechałem z tą ziemią. Ja zawsze się rozglądam, nie? Ostatnio znalazłem żelazko dobre. Ponury jest sępem. Jak sęp ma swój sokoli wzrok. Chyba jak sokół. Później wam dam znać, jak się uda, mordeczki. To założę kamerę na głowę, nie? Wam nagram, jak rozładowuję.